Od teraz mamy trzydzieści minut, żeby zrobić całe bingo TikTokowe. Czas, start! Proszę bardzo, stary, od razu lecimy i mamy od razu, od razu Szon Patrol, od razu Szon Patrol, już widzowie widzą.
Nie, dawaj, już mamy pierwsze! Shot Patrol! Czekaj, ja mogę zaznaczyć? Mogę, mam, mam, zaznaczone.
I jest super, stary.
No nie gadaj, że będziemy całe oglądać, chyba lecimy, co ja, bo to jest jakiś Polsat.
Nie, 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 od razu, od razu, od razu lecimy, już mamy piętnaście sekund, stary, już mamy piętnaście sekund. Yy, Sean, gdzie jest Sean?
Pierwsze zaznaczone, stary.
Nie widzę Seanu. Jest, dobra, mam.
No na środku!
Mam, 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 mam go już. Dobra, lecimy kolejnego, lecimy kolejnego.
Dawaj, dawaj.
Dobra, alfabet?
Alfabet warzywny, no nie mamy chyba tego.
<laughs> Ej, ale...
Czekaj, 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 czekaj.
Ale ona jest Polką?
Ładny śpiew, ładny śpiew!
Ej, bez kitu to jest śpiew, to jest śpiew!
Ładnie śpiewa!
Widzowie, mamy ładny śpiew, ładny śpiew, ładny śpiew.
A jak arbuz, B jak burak. Ładnie śpiewa, dawaj ładny śpiew.
Ej, teraz szybko leci, szybko leci. Lecimy next, lecimy next.
No, mamy dwa.
To dziecko ma na rękach kajdanki, a jak się jednak uwolni? Nie macie jakiejś klatki? Dajcie no tu klatkę. Ja to tak ironicznie.
Yy...
Nie, odwołuję klatkę.
Czekaj. Czekaj, czekaj, no nie.
Czy może to podejść pod cringe?
Nie, bo to jest fajna bajka, czerwony kapturek jest zajebisty.
Ja ją oglądałem, ale...
Nie, skip, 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 skip.
Dobra, skip, szybki skip.
Drzesz tego ryja jak baba.
A.
Nie patrzę się przecież, Jezu. Nie bądź taki wrażliwy.
Ej, czy to jest Roblox? To jest Roblox!
To jest Roblox.
Dobra widzowie, w tej, z tej okazji jeszcze zapraszam na mój drugi kanał Robloxowy. To jest Roblox, to jest Roblox, to jest Roblox!
Mamy Roblox. To jest Roblox, to jest Roblox!
Mamy Roblox, widzowie! Kanał Jawanek, Jawaan Plus, Jawaan Plus.
Czekaj, gdzie jest Roblox? Góra, góra, góra jak coś, góra, góra, góra środek.
Dobra, jest, proszę bardzo. Mamy, mamy kolejnego, mamy kolejnego.
Miałam już więcej nie robić tortów w tym kształcie, a zobaczcie.
Czy to jest laseczka? <laughs> Czy to jest...
Aż tak dużych, że nie zmieści mi się.
Czy zaliczymy ją do laseczki?
Nie no, laseczka to jak tańczy, nie, bo ona ładnie gotuje.
No dobra, no to nie.
O, dobra, no mango, no, nie ma, nie ma czegoś z jedzeniem?
Kolejna ładnie gotuje. Dobra, czekaj. Nie ma nic z jedzenia.
Na miejscu trzecim jest rocznik zero dwa. No co ja wam powiem, młodość już za wami, jesteście starzy. Na miejscu drugim jest rocznik
Dobra, tu jest totalnie nic nie widzę.
Dobra, mamy cringe, mamy cringe chyba.
Nic. To myślisz, że to jest cringe? Ja myślę, że będzie coś bardziej cringe'owego.
Nie, dobra, nie, przesadzam.
Ja myślę, że coś będzie bardziej cringe'owego, no.
Dobra, będzie, będzie, dawaj. Daj dalej. To jest nuta z tej...
Nie gadaj, że on wypadnie. Ej, wiesz, że jak on wypadnie, stary, to on już nie... Nie. Ja... <laughs> Ja...
No to sealnik.
Jo, ej, nie mamy nic takiego chyba, nie?
No to sealnik. osiemnaście plus? Nie, no dobra, nie, no nie ma, no nie ma, nie ma, nie ma!
Nie, nie, no nie ma.
Poza konwencją, poza streamem, słuchaj. Nie ma trzaskania, kurwa. Nie ma kurwa gadania do ludzi.
<laughs> Bez kitu.
osiemnaście plus!
Widzowie mają zablurowane, no.
Bardzo przeklinają.
<laughs> Czekaj, bo muszę to oglądać.
Ej, a patologia?
<laughs> Nie, no B D O jest patologią.
No, one drzwi są z tyłu. <laughs>
Stary, bo ja znam ten case, oni chodzą i napają głowami po tym, ja bym nie dał patologii.
No to mówię, no to, dobra, to osiemnaście, nie no nic, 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 nic.
Ej, nie, tu streamer, streamer, streamer i osiemnaście plus.
A bo to jest stream?
Tak, to jest stream, streamer osiemnaście plus.
E, streamer osiemnaście plus.
Czy inny youtuber?
Dobra.
Nie. A chyba, chyba że Disco Karol. Disco Karola zaliczamy do youtubera? Nie, streamer bardziej, bardziej streamer, dobra.
Nie, dalej. Skip, skip, skip.
Stary, oddaj, liczę.
Ja pier... Możemy to skipnąć po prostu, bo nic z tego nie mamy.
Czekaj.
No czemu tracisz czas?
No jak pewnie wiesz, kradzież do tylko wykroczenie.
Bo to może być cringe.
No tak, ale...
Ale nie, prawo Marcina nie jest cringe'em, to jest gołcik, co ty gadasz?
Ale to może być cringe, ten akurat... Dobra, kolejny Roblox.
Rano
To mamy już, to mamy już.
Czekaj.
szybko zdążę.
Chyba że Julia Żugaj będzie.
Nie, będzie cringe.
Ona nadal śpi? Jola. Przepraszam, mamo. Byłam bardzo zmęczona.
Dobra, <laughs> przepraszam, ale mnie to wykrzywia.
Dobra, kurwa, dobra, dobra, cringe, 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 cringe.
Dobra, to musi być cringe, to jest cringe jak chuj. Ja pie...
Najlepsze miejsca do się.
O. O.
O Boże, to jest cringe, jak ja zaznaczam.
Ja nie wiem, czy to nie będzie osiemnaście plus.
Najlepsze miejsca do cenia. Dobra, osiemnaście plus już mamy zaznaczone, to już na pewno.
No. No, to jest osiemnaście plus.
Skipuj to po prostu, lutę.
No, nie, już myślę, że nic tu nie będzie.
Do domu obok wprowadził się Marek. W ciągu kilku godzin cała okolica huczała od szeptów.
A I głos!
Wiadomości.
Bez kitu, jest A I, jest A I, ale...
By mogły ją ochronić przed złem, które sobie wyobrażała.
Ja, ale to jest cringe razy tysiąc. Ja pierdzielę, jest A I, mamy A I, mamy A I.
Dobra, dalej, dalej, mamy, mamy. Dobra, nie oglądaj, bo znowu historyjki będziemy mieli.
Spokojnie, spokojnie, mamy stary pięć minut dopiero.
O! Czemu nie jest Sigma? Przecież to jest Sigma.
Dobra, ja bym powiedział boomer stary as fuck.
Nie, to jest Sigiemka.
Myślisz? Ale tu nie ma sigiemki.
Dobra, dalej, dalej. No nie ma Sigiemki, to skip, skip, skip.
Nie ma. O! O!
Edit?
Jest! Je <laughs> Bez kitu zeżygał się, zeżygał się, obrzydzenie mamy!
Obrzydzenie, obrzydzenie można! Obrzydzenie, zżygał się! Obrzydzenie mamy, dobra.
Kolejny next.
A zagranica, ej, a zagranica?
Ej, dobrze idzie, serio dobrze idzie.
Piwko nie można z Ukrainy, kur...
Nie, go zostawimy, bo on już jest prawie, prawie jak u, u siebie.
<laughs> Nie, dobra, nie będę taki. Nie będę.
Ja jestem Oskar, a to kolejny dzień z życia w Holandii. Dzień zaczynam koło godziny szesnastej, co i tak jest wcześnie, bo
No i tak
Dobra,
potrafię wstać na
szczerze, szczerze, głup...
mam, szczerze mam to w się.
No, no właśnie, plus jeden.
<laughs> Kotolga!
Laseczka?
Nie, no nie tańczy.
Czekaj, czekaj!
O!
Ej, a jest jakiś przystojniak. Czemu nie ma przystojniak? Czemu jest laseczka, nie ma przystojniak zakładki?
No bo nie ma, przecież to nie...
Te schody mnie wykończą.
Dobra, to jest też A I, ale...
Ej, no.
To twoja waga cię zabije, grubasie.
A. <laughs> Puzonik najsmutniejszy.
<laughs> Ja... O!
O, dobra, laseczka!
Jest! Ale wiedziałem, szczerze czułem, że to będzie ona. Czułem, że to będzie fagata. Ja pierdolę.
Dobra, fagatka jest. O.
O!
Czy jest spokojnie?
Ej, czy możemy to zaliczyć do szon Patrol? A szon Patrol już był przecież, no tak.
Już był na starcie przecież.
Zapomniałem.
E, nie mam, a co?
Ale Gold Digger, ja ale poleciała na tablecik na motorze, lecimy dalej. Yo, what the fuck?
O Boże, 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 kurwa!
Yo, what? Yo!
Co to kurwa jest?
Co? Co?
Co To
Czy, ej, to jest dla mnie, szczerze, to jest dla mnie troll.
Co? Dobra, dla mnie? Dla mnie troll, dla mnie troll, to chciałem to powiedzieć.
Dla mnie troll jak chu... Naprawdę.
Nie, no babka gada jakąś ważną historię i wstała z dupy zwierząt.
Co jest ku...
Dobra, troll, troll, troll.
No, ho, ho, ho.
Streamer i laseczka.
O, było już streamer, było.
Ona gada tak, a więc ja bym dał jeszcze za granicę, bo to...
No. Nie, nie.
Kolejną część rankingu tekstów na podryw, dlatego przeglądniemy wasze.
Dobra, tu musi być zimno, tu musi być zimno, to...
Stary musi być złodziejem, bo ukradł mi rower. Ciekawi mnie, jaką skuteczność ma ten tekst. Istnieje taki uniwersum.
Możesz skipnąć.
Mo, dajmy to boomer, proszę, ale to jest boomer nawet jeśli o te komentarze, to jest boomer as fuck, no.
Dobra, no boomer, boomer, dobra, dobra. Dobra, no. Dobra, mamy boomera, dawaj.
Naprawdę, ja pier... Jakieś dziady stare pisały.
To jest Ed Sheeran, jeden z najpopularniejszych artystów na całym świecie. A to jestem ja, jadący z nim na rowerze.
Zagranica. O, i Polak.
Jest, zagranica, Ed Sheeran.
No Ed Sheeran w Polsce, no to jest zagranica w no.
Ale to nie koniec tego TikToka. Nie no, ale jest Ed Sheeran, stary, jest z zagranicy.
Stary, Ed Sheeran na rowerze w Polsce, no przecież to jest zagranica jak s***, zaznaczaj.
No, dobra. Stary, już mamy z połowy, myślę. Wydaje mi się, że połowę mamy.
Dobrze idzie.
Stary, myślisz, że oni nie zauważą? Na spokojnie, oni rzadko ruszają ten algorytm, zorientują się za jakieś dwa lata.
Boomer możemy jeszcze raz zaznaczyć, dobra.
Dobra, elegancko, jeszcze trzeba tutaj
Ja pierdolę.
Boomer, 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 dobra, dawaj dalej.
Ale już boomer był, już boomer był.
Jest? Zakładka gay.
<laughs> Nie, nie ma.
Cringe, cringe jeszcze raz, no dawaj dalej.
No.
Nie ma co, nie ma co.
Ej, mamy jeszcze inny youtuber z takich tych.
Ale to Jelly Frucik to jest TikToker. Nie ma youtubera nigdzie.
Wiem, ale jest, jest jak coś. No tu ku... nie będę patrzył, jak lody gościu robi.
Dobra, spierdalaj z tym naukowcem, k***a.
Nie, dobra.
Risel nie ma takiej zakładki.
<laughs> Nie.
Dalej, skip, k***a, lecimy, bo stary czas leci!
Ale... Stary, mamy... Czekaj, bo mi zgasł telefon. osiem minut, dziewięć minut. O kur... Mamy jeszcze dwadzieścia minut.
Dobra, stary.
Ej, możemy pooglądać, poczekaj. Ja to widziałem już, jak ten, jak jeździł.
No kurwa, policjant postrzelił się w, stop, w stopę.
Stopę.
Dobra, dalej, kurwa, A I, no.
<laughs>
No ja pierdolę!
Drugi raz ten sam gruby, ja pier... Ej, czy to jest brainrot? To jest brainrot!
No nie, to nie jest kurwa tung tung i tak dalej. To jest brainrot, ja wiem, ale nie, nie zaliczam tego.
No dobra.
Musi być taki stylu tung tunga.
Wojanka w dziwnym ciele w Gartic Phone. Zaczęłam rysować mojego wojanka na
Inny youtuber.
Inny youtuber. Wpa wpadka to jest youtuber.
Inny youtuber.
No jest streamer, ale też youtuber.
Dokładnie. Dokładnie, więc wpadka niech będzie.
Dobra, y, inny youtuber jest, dobra. O ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę.
A patologia?
Ja, to jest boomer as fuck! Jezus Maria!
Dobra, boomer, boomer, boomer. Dobra, no mamy boomer.
Kto to produkował?
No proszę, kurwa, skipnij to, proszę!
A ty masz swoje miejsca intymne, gonią mnie.
Nie mam, nie mam, ucięli mi się tak.
Ja! Co to jest?
Chłop się wpierdala przede mną w kolejkę w Żabce i mówi, że on będzie przede mną, bo on chce tylko fajki.
Dobra, mam to w k***cie, tak szczerze.
To było, kurwa, było.
Było.
Co jest dla ciebie bardziej intymne niż seks?
Na przykład wspólne e, kąpiele, jak się myjesz, partner cię myje, albo jak facet coś robi swoimi włosami,
Mmm. Mmm.
Gdybyś się z nią pomył. Dobra, skip, bo...
<laughs> Co tu?
Hej, jestem Roxy i hejtery sprawiają.
Ja, ale ona się pojawia dużo.
No bo ty kurwa za dużo je oglądasz, ty jesteś chory.
<laughs> Nieprawda. Ej, nie ma, nie było jeszcze makówki, kurwa.
Instagram Jawadek, widzowie. Stary, bo ty tak długo oglądasz takie k***we, że to algorytm się psuje, kurwa.
Ja pierdobra.
Dobra, dalej.
O!
O, Szon Patrol znowu.
No bez kitu.
Bo nuta jest.
Wyproszona bez stresu, taktyczny.
Dobra, skip jak no co, no gość gapi na babę.
Niepokojące odcinki seriali animowanych dla dzieci.
Dobra, patola.
Patologia jak chuj.
<laughs> Patolek.
No, patologia. No rozpierdala mu drzwi. No to patola dostaję, to wygląda jak B D S rozpierdala drzwi, no.
<laughs> Gruby bedoes, jak ja go kocham.
Szczerze, patologię zaznaczaj.
Cześć to? Ej, czy siedzisz randomowo na chacie i bedoes przychodzi ci rozpala drzwi.
B D S ci rozpierdala drzwi, no.
What the
Patologia, ja bym to zaznaczył jako patologia.
Czekaj, nie, on głową? Nie.
No rozpierdala mu drzwi.
<laughs>
No i mówię, patologia, no.
What the fuck? O nie, dobra, na ratunek nie będziemy oglądać.
A wy gdzie dzisiaj balujecie?
A my dzisiaj spokojnie nad Wisełkę z chłopakami bro... walnąć.
O.
Nad Wisełkę, chodźcie z nami do snu.
Jaki cringe. Jezus Maria!
Dobra, no przestań, k***a, oglądać fagatę!
Poczekaj, bo ono ma pytanko szybkie.
Nie, dobra, Instagram Jawanek, jakaś wicka jak napiszę, bo on ma k***a problem.
Uwaga, zgadnę.
Dobra, ej, dobra, dobra, zga- ciekawe czy zga- mamy stary wciul czasu. Czy zgadnie moje imię?
Nie możesz zmieniać swojej decyzji.
Dobrze.
No, wybrałem sobie napój.
Dam ci kilka sekund.
Wojanek. Wybrałem.
No, też wybrałem to.
No i co mi powiesz?
Dobra, jeżeli to już zrobiłeś, to szybko powiem, że bardzo mało brakuje do sześciuset
Kur, nie obchodzi mnie to.
A, a,
Jesteś gotowy zobaczyć, czy dobrze ci przeczytałem w myślach?
a.
Jeden, dwa, trzy. Czy właśnie ten napój wybrałeś? Napisz w komentarzu.
Zamknij pi... śmieciu.
A on miał zgadnąć moje imię. Jaki scam. Ty kurwo. Tyle ci mogę powiedzieć, co za śmieć.
Piwo Janka na perkusji?
O, ładnie śpiewa będzie, ale było.
Eee, był już mu... By, no dobra, no dalej, no skip to.
Wariacie, jak ogolisz sobie te p***lone brwi, to niektórzy myślą, że już ci ch... z nimi, że nie wrócą nigdy. No k*** mać.
Dobra, nic nie będzie. Dobra, dobra, nie będę oglądać tych urywków.
Przepraszam, gdzie pani ucieka?
No bo nie. Już wyobrażam sobie, jak ona powie.
Dzień dobry, kocham cię.
Ja, o, ale wykręt. O mój Boże.
Dobra, dalej, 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 dalej.
Nie.
Proszę, nie chcę takiego czegoś oglądać.
Jezus Maria, jaki wykręt. <laughs> What the fuck?
Dalej.
Kto tak k***a robi? Kto tak, kto tak k***a robi?
Czarki go przeszło, takiego siaka ma. Dobra, stary, za długo ci schodzi, za długo ci schodzi, za długo ci schodzi.
Stary, mamy jeszcze piętnaście minut ponad.
Musimy jakieś... Co? A, dobra, to nie, to jest smutne, smutne TikTok, smutny TikTok, skip, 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 serio.
Dobra.
No ja pierdolę. Nie no, można...
Dobra, to są najlepsze testy na świecie, poczekaj.
Dobra.
Nic się nie stało, dawaj nexta. Ja pierdolę, jakie...
A to już dziś?
Dobra, skip jak no.
Nie. O kur...
O.
<laughs>
Patologia.
Było.
Dobra.
Nie ma kostek lodu, mamo? Nie ma. To pieroga se wrzucę.
What the fuck? O nie.
Pięknie w tej Warszawie. Piękna niunia, piękne miasto.
A, śliczne.
Ciasto.
Ja pier...
Nie dość, że po, po, po moście kolejowym jadą dostawczaki, to jeszcze wszystkie jadą tyłem.
Co to?
A few moments later.
Tu wracają się znowu po
Dobra, tu będzie, czuję. Czuję, że tu... O kurde. Czuję, że... Czemu on mu w dół? What the fuck?
A widzieliście, że u wybrzeży Aust...
Zesram się zaraz. Dobra, ej, dobra, musi być coś. sześćdziesiąt pięć koła lajków, stary.
Brainrot, brainrot,
Proszę, mów mi sig...
Matematyka, mów mi Sigma, no cringe by był, no ale no mamy to!
ja pierdolę.
Ale ej, ej, czekaj.
<laughs> Ale łysy.
Nie, ona, ona tego nie miała na myśli. Nie, nie skipuj, bo ja chcę się coś spytać.
Dobra, za długo to trwa.
Nudek.
Polityk!
Polityk!
Polityk, mamy to!
Kurwa!
Jest!
Tusk, Tusk jest!
Tusk, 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 tusk za chór!
farmy wiatrowe, kurwa!
Tusk, tusk, tusk za skór!
Patrzcie, co zrobiłem, jaką farmę.
Dobra. <laughs> Patrzcie, jaką kupiłem.
Dobra, to już skip, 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 no skip, no proszę cię.
Dobra.
Silver Surfer!
Był? Był? Ej, bez kitu! Bez kitu!
Będzie, będzie, będzie! No zobacz, jak on wygląda, kurwa.
czternaście dni bez kitu, Silver Surfer!
Ale to jest Blowek, kurwa! Nie, on musi wstawić tego mema na tym szorcie, musi.
Dla pozytywnego efektu muszę dziesięć minut rzucić tą gumę, więc start.
Wstawi, wstawi.
Nie mam dziesięć minut, zostało mi...
Skipnij to, kurwa, w sensie nie skipnij, tylko...
Dobra.
No, pokaż się jako Silver Surfer, proszę cię.
Jeśli chcesz takie gumy, to zostaw komentarz i follow.
Nie ma.
Przed jest taki, a po taki. Dajcie znać, czy...
Nic się nie zmieniło.
<laughs> Blowek, sorry.
Mógłbym prosić o filmik trzysta sześćdziesiąt głośnika.
Dobra.
Wyłaź teraz!
Tu, tu.
Czekaj, bo ten kurwa apostoł, to jest apostoł!
Ale co on kurwa robi, ty?
No kurwa, odpętuje ją z demonów.
Zajebał jej kartę. Ej, ja myślę, że czarny humor to możemy porzucić, stary.
No, nie wiem, nie, bo to nie jest humor, on tak sobie robi.
No to nie, <laughs> no ja nie wiem, jak
Ludzie się modlą tutaj, patrzcie, ludzie stoją i się modlą, on wywołuje z niej demona.
A ten jest kręk, skręca kark.
Tak, proszę.
What the fuck?
Ona nie wiedziała, że mówię po chińsku. Jej rodzice przez
Dobra, to jest czarny humor.
Dobra, co my
Czarny humor.
Naszego ślubu.
Dobra, nie, jaki czarny humor, bo jest osoba dalej.
Coś jest o Chińczykach, stary.
No bo jest historia z Reddita.
Mój ulubiony twórca wstawił film i jeszcze nikt go nie ocenił. Jestem pierwszy. Ale fart, pierwszy!
Dobra, cringe. Chciałem wyjść.
Co to Tomasz Karolak, k***a? No,
Dajczman i Shia, ja pierdolę.
Dobra, dalej, k***a, stary rolno spożywczy.
No patrz, kolejny! Teraz nawrot.
No, Na nawrotę, dawaj.
Na nawrotę. Krzysiek, kameruj.
Sport, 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 sport!
Ej, bez kitu, to jest sport!
Skok na bungee to jest sport!
Bez kitu! Ale to nie jest bungee, to nie jest bungee.
To
To jest bungee?
A co, Bungee skacze? To on bungee skacze?
Nie, a to nie jest ten? Spadochron?
No ja nie wiem, czy on skacze. No dawaj, skacz.
No bungee!
Bungee! No, ale mamy, mamy bungee, ale to nie chodzi o te bungee, to chodzi o bungee bungee.
Ej, a możemy to zaznaczyć?
Teoretycznie tak, nie było określone o kogo.
No bungee, dawaj, k***a, mamy!
Dobra, jest bungee, widzowie, <laughs> jest bungee. Nikt nie powiedział, że w zasadach tego nie ma.
<laughs> O kurwa, polityk.
No ale to już...
Mam to w dupie, mam to w dupie, czy miałeś w liceum chłopaka.
Dobra.
Zagranica, no, ale...
Nie, czarny humor.
Czekaj, będzie czarny humor.
<laughs>
No jutro pracujemy, no ja mówię, po polsku mówię.
<laughs>
A może mordo, napijesz się w***ki? Serio? No. No, no kurde, jutro
No nie, no gościu się nazywa hot chocolate, to nie może nie być czarny humor.
No mo. Dobra, zaznaczam to.
<laughs> Ja pierdolę.
No, musi być czarny humor.
Dałem w czarny humor to.
Dawaj, dawaj tego łysego s***a skipuj.
W nowym roku szkolnym nauki będzie rekordowo dużo.
<laughs> Łysego.
Rok szkolny ma znowu sto osiemdziesiąt osiem dni nauki.
Ja bym zaznaczył, wiesz co?
Dzień dobry!
Kupiłem od widza za złotówkę Samsunga S dwadzieścia i dzięki niemu
Wyjebany Samsung, dalej.
Kto niesie największy ciężar?
Ja. Kurwa.
Eee,
Ja oglądając te TikToki. Ja
Powiem tak, jestem...
dalej, dalej, mam to w dupie, stary, mam to w dupie. Streamer to już było.
pierdolę.
Stary, zostało nam tak mało.
Okej. Wczoraj.
Tak mało nam zostało.
Typowa złotówa. Czekaj, ile? dziesięć minut, stary, dziesięć minut zostało.
Mam to w dupie!
Gówno z tego wyjdzie.
Co za idiota wymyślił rozpoczęcie o ósmej?
Jezus, kurwa, tak...
Ja nie wiedziałem, że stewardesy dostają pieniądze tylko za czas w powietrzu, ale...
Dzień dobry, proszę pani.
Super!
Nowy trend, żeby był nowy trend, stary.
Mama zwariowała.
Czy jest coś?
Dobra, ma, patologia i tyle, dalej.
Nie. Nie, nie, <laughs> patologia.
<laughs> Dobra, dalej.
Dobra, nowy trend.
Matka zwariowała.
Mam do treningu, więc wjeżdża przedtreningówka. Wchodzę do gymu, zaczynam rozgrzewkę.
Jebany dobry jest, dalej.
<laughs> Czekaj.
Stary, zostało nam... Dawaj, dawaj, no dawaj, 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 czas nas goni, kurwa!
Ja. Je.
A, to luz.
Ja pierdolę.
Dobra, nowy trend, nowy trend.
Ej, to jest nowy trend, oni z tego trendują, dwieście pięćdziesiąt ka.
No tak, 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 jest, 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 dobra, to jest, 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 ja dlatego tego powiedziałem.
No. To jest nowy trend, no.
Oni robienie tych lodów jest zajebane, no.
No. Ja pier... Nie odzywamy się.
Dobra, kurwa, brainrot, brainrot.
What the fuck?
Nie, żartuję.
Nie, brainrot jeszcze musi być.
Nie, jeszcze nie było.
Ja pierdolę.
Ale niech pan odejdzie, proszę!
Nie dotykaj mojej żony!
Dziadu, dziadu, dziadu.
Chłopcy pytają mnie, jesteś z Chin, z Japonii? A ja mówię nie, jestem Koreańczykiem. I wiesz,
No.
Ja pierd...
Chyba czy będzie chociaż jakiś fragment na biurku jakiegoś tung tung za chuja, proszę.
Nie, Jezu, wiem co on tu... Nie.
Będzie walił k***, tak wiem, ale gdzie jest ten?
Ja, nie ma nic.
Nie, dalej, dalej, k***, co ty pierdolisz?
<laughs> Co ty pierd...
Dalej.
Czy spędzę całą noc w placu zabaw McDonalda?
Ej, czekaj! Nie. Myślałem, że będzie jeszcze youtubera, ale my mamy.
Fajna fura, czy jest fajna fura? Nie ma fajna fura.
Nie ma, nie ma. Gdzie jest Dawid Jasper? O kur...
O kurwa. Czekaj, to tu zostań.
Zaryzykuję na jedno oko.
Dobra, daj lajka. Idziemy. Nie, nie, dawaj, dawaj, bo sp... Dobra, to później wrócimy i damy.
Kiedyś... No.
Ile lajków?
Nie ma.
Jaką piosenką określiłybyście swojego byłego?
Dawaj. Dobra, dawaj dalej, k***a.
Krzyżne dupy nie chcą ze mną chodzić.
Kiedy pusta szklanka, robimy buty z papierków po lodach.
Ja pierdolę, czemu nie...
Dobra, to obchodzi tak. Czekaj. No zagranica. A mogliśmy dać Melstroja, kur...
Brainrot jak chuj. Ej, to jest brainrot, to jest brainrot.
Melstroj powinien być w bingo. W następnym bingo będzie Melstroj.
Ja uważam, że to jest bre...
Jak...
Ja uważam, że to jest brainrot.
Nie, to nie jest, to jest mem, to jest mem, kurwa. Dawaj dalej.
No mem brainrotowy, gościu podjechał i...
Zamknij ej. No i dobrze, zrobił to Melstroj po prostu.
O, to katastrofa. Dobra, no nie ma... No to musi być brainrot, no to jest brainrot.
<laughs> Nie ma tung tung za chuja.
No ku...
Starszy o dziesięć lat.
No gościu jakiś mówi do baby, że gdzie jest, że jest gruba.
Ma być tung tung. Dobra, zaznaczymy później, później zaznaczymy, spokojnie.
Ma dziecko.
Może będzie coś bardziej prawdziwego.
O. Do kościoła, what the fuck?
Dobra, kur... nie, proszę.
Julii Żugaj dalej nie ma.
Trzy śmierdzące roczniki, jeśli wtedy się urodziłeś.
Ja pierdolę, już mnie skringowało.
Gdzie jest Julia Żugaj?
Gdzie jest Julka?
Dobra, no zaraz się... No zawsze mi się pojawia.
Ja pier... Co to się dzieje? What the fuck?
Jeleniewska, no jest nawet Jeleniewska, kurwa.
I dlaczego nie ma? I dlaczego jej nie dałem?
Cześć.
Ja pierdolę, Tomek. <laughs>
<laughs> Zostaw tą starą babę, go. Go, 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 skip tego fędzla.
Dobra.
Dobra, to zostań na chwilę.
No ale to tak na, po, na połówkę sekundy.
Dobra, dalej. Gdzie tych kur... stoi?
No, ga, Garamaraman? No nie, no to jest brainrot, no what the fuck, on stary rozcina tory tako!
No znowu skip, skip, no to nie jest, to jest... To jest Melstroj mem! Ty, wszystko nazywasz brainrotem, bo ty jesteś brainrotem. No strzelaj w opony, odejdź.
Trzy roczniki, które ciągle
Trzy roczniki.
Dalej. Jak zrobisz te same mordy i nie skipujesz teraz, to jest dziwne.
No bo może brainrotem, o, jaka to lęka.
O kurwa.
Nie ma, o, to, to nie ja.
E C P U. To, to nie ja.
Dobra, no, stary, brakuje, pięć minut, pięć minut!
No to mówię, zapierdalaj, a nie!
Ja pierdolę.
Jesteście razem?
Nie. No to jest brainrot, no! No wreszcie nie biegnie stara baba się wysrać, no!
Skipuj to, kurwa. Baba...
Nie, to jest brainrot. Ostatecznie daję to w brainrota.
No dobra, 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 no możesz.
No what the fuck?
Dobra, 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 dobra.
Baba wbiega do kibla z, i gada z mężem.
Dobra, no jest brainrot, dobra.
What the fuck?
Ale skipuj lepiej, skipuj lepiej, no kurwa.
Dobra. Robert, nie ma nic, ku...
No sport już jest.
Nie dałem Roberta Lewandowskiego. A, Robert był syn. Jezus, fagata zostawiłbym, ale przepraszam. Makówka, wierzę.
Skipuj, skipuj, skipuj.
Bo został Jasper, y, Żugaj?
Skipuj. Czas y, bungee, ale dobra, no już mamy, już mamy bungee w pewnym sensie, no ale takie prawdziwe teraz.
Ej, jest... Dobra, dobra, ale to jest prawdziwy bungee. Parę prawdziwe bungee mamy.
No jest prawdziwe bungee, skip.
Dobra, faga, fagatę można? Nie, nie można.
Co tu się dzieje?
<laughs> Ja pier...
Gdzie jest Dawid Jasper?
Dawid Jasper, no proszę. Gdzie jest Dawid Jasper?
Super.
Dawid Jasper. Dawid, niech będzie chociaż Dawid Jasper.
Gdzie jest Dawid Jasper? Skipy szybkie, mamy ile czasu?
Przecież... Trzy, trzy minuty. Ja pierdolę.
Dobra, napierdalaj, napierdalaj skipy, jak nie będzie Jaspera. No. Dobra, skip.
Jacob, nawet Jacob był.
Dobra, nie ma.
Jezus Maria.
Nie ma.
Ja pier... Jakie gówno.
Nie ma. Nie ma.
Proszę, Jasper.
Nie ma.
David.
Nie ma. Nie, nie to.
Dawid.
Ten gościu na za...
Dawid Jasper.
Dobra, skip. Skip. Mamiko. Dobra, <laughs> dalej.
Jezus, i jeszcze czoklet znowu. Hot chocolate, Boże.
Dobra, kurwa, skip.
Kur... Dobra, nie, już mnie skringowało.
Dobra, dalej, zaraz będzie.
Nie no, Shio jest! Stary, jest Shio, a gdzie jest Julia?
Nawet Shio jest! Ej, Shio, Shio! Nie, nie można, zaznaczymy jest razem.
Nie, nie można. Julia Żugaj to Julia Żugaj.
Repeat after me.
Farell też. Gdzie jest Farell?
Gdzie jest file?
Nie wierzę.
Coś się dzieje.
Największe TikTokowe trendy.
Smile slow, kurwa.
Ale nie, nie, nie.
Dalej.
Julia Żugaj.
Co to jest za flaga?
Nie wierzę. Nie wierzę, że my nie znajdziemy Julii Żugaj.
Nie, nie gadaj, że my przyjemy. Co to kurwa jest skip, no?
Nie ma Dawida Jaspera, nie ma Julii Żugaj.
Ty chu...
No przecież to jest amazing. Co się stało z TikTokiem?
Ostatnio był stream przecież kurwa tego, Frania z Jasperem.
Ja
No co ty kurwa oglądasz? Nie no, wstrzyknął swoje nasienie do jajka, bo mamy.
nie wiem.
Dalej, no kurwa.
Ja... Pasiek. Jezus Maria, już muszę wszystko skipować, bo nie mamy czasu.
Dobra, wszystko musisz.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Nie, nie gadaj, że my przyjemy na takim czymś.
Szybko, no. Dajczman, no Boże, Dajczman.
No przecież Julia Żugaj ma po milion lajków na TikToku, jak on się nie pojawia?
Bez kitu. Gdzie jest Jasper? Nie no. Tyś.
Chociaż ten Jasper, ten drugi się pojawił.
Bez kitu. Nie, bo jest Dawid Jasper. Jest napisane Dawid Jasper.
A, jest Dawid, jest pełna.
Ludzie, którzy jedzą bardzo dziwne
Jezus Maria.
Nie pierdol.
Nie wierzę, nie wierzę, że nie...
Nie pierdol. Nie pierdol.
Nie no, są wszyscy oprócz Jaspera i Julii Żugaj.
Patrz, kurwa, wszystko jest.
Makówka też była trendem. I gdzie jest Makówka?
Nie, nie, no kurwa, przecież makówkę po sto pięćdziesiąt koła na odcinek teraz na YouTubie.
Ja... No jest kolejny Szon Patrol.
Sean Patrol Płot.
Ja pier... Edzio, Edzio był, rozumiesz? Edzio był, a nie ma Julii Żugaj. Ej, to?
Dobra.
Nie.
Co ty jakieś dzieci oglądasz?
No bo myślałem, że może do Julii Żugaj wbijają na chatę.
Ile makaronów mnie zatrzyma?
Jezus, Arturo.
<laughs> Ale to był dobry, to był dobry pauza.
<laughs>
Wampirek! Nie wiem zgodę, że mój tam nie jajko.
Je. Nie, no to, ale to nie jest... O kurna.
To jest łechtaczka.
Ja... <laughs>
Ja pierdolę.
Mortalcio! Nie wierzę i nie ma Julii Żugaj!
Wszystko jest.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Dawaj, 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 dawaj.
Koniec, koniec. Widzowie, kuźwa.
Dobra, stary, zobaczysz. Skipnij ze trzy TikToki jeszcze.
trzydzieści.
Przegraliśmy już na pewno.
Poczekaj.
Przegraliśmy.
trzydzieści, trzydzieści już minut. Przegraliśmy, dzisiaj przegraliśmy.
Dobra, przegraliśmy, ale ja myślę, że możemy pokazać.
Ale jeśli trafimy w trzech, jeśli trafimy w trzech, to przysięgam, że roz... system.
No, pewnie tak będzie.
Zabrakło nam tak, Makówki, Farera, Julii Żugaj, Dawida Jaspera i Silver Surfera.
Dawaj. I Silver Surfer. No, pięć rzeczy.
Kasix! Kasix jest nagle, nie było jej wcześniej.
Kasik nagle się pojawia.
Dobra.
Czekaj, popatrzmy, popatrzmy, serio, popatrzmy.
Dobra, ewidentnie po prostu nie chce się powyświetlać.
Zaraz zobaczcie, czy się pojawią te wszystkie rzeczy. O kur...
Ja pier...
Zobaczcie, zaraz będą te wszystkie rzeczy. I to jest nasz pech.
Fausti nawet jest, ja pierdolę.
Fausti biega w tłum, wszystko jest!
Nie mogę, wszystko jest, stary. Nie, nie ma tylko najważniejszego.
Czekaj, czy jest Fael? Czy jest...
Nie wiem, widzowie.
Patrz.
Dobra, widzowie. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Po prostu nie ma. Wyparowało. Staraliśmy się jak mogliśmy.
Aj, a szczerze dziwię się, ale dużo zrobiliśmy, dużo.
Staraliśmy się. Bardzo dużo. Zostało nam tylko pięć z dwudziestu pięciu. Ale następnym razem wyjdzie. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Siemanko.
Ale...